Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemia Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce niniejszym przekazuje relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Preszowie. Kraków, 10 marca 2019 roku, podpisany ojciec Marian Gołąb, prowincjał. Ojciec Michał Zbigniew, tu jest akt przekazania i certyfikat z kurii generalnej.
Sa veľmi tešíme tomu, že tieto relikvie budú súčasťou tejto kaplnky a že aj mnohí naši veriaci zo Slovenska si môžu piť úctiť tieto relikvie tu na tejto kaplnke.